Aktualna rodzina cloudów jest bardzo obszerna i liczy kilkanaście modeli, ale popularność tej serii została zbudowana na bazie jedynek, a następnie dwójek, których sam użytkownikiem byłem przez około 2 lata. No i muszę przyznać, były to bardzo, ale to bardzo dobre słuchawki, zresztą Wy też je doceniacie, one są wciąż do kupienia. Natomiast dzisiaj zobaczymy sobie, czy w 2021 roku warto jest zamieniać kabel na łączność 2,4 GHz. Także zapraszam do oglądania, przed Wami HyperX Cloud 2 Wireless Plus 7.1 w recenzji. Nie sądziłem, że w sytuacji, gdy HyperX posiada już inne bezprzewodowe cloudy, zdecyduje się na wprowadzenie do oferty właśnie dwójek pozbawionych sznurka. A to zaskoczenie, które jednak dopiero teraz, po dłuższej chwili od premiery, mam okazję testować od jakiegoś czasu. I tak, to znana i lubiana konstrukcja, ale znacznie droższa, bo za łączność wyłącznie bezprzewodową zapłacimy niespełna 750 zł, a jak na cloudy dwójki, no czuć pewne uszczuplenia przykładowo w pudełku. Moje poprzednie dwójki przyszły w twardym kartonie z pokrowcem czy dwiema parami nausznic do wymiany, a tutaj plastikowa forma, na niej słuchawki, mikrofon, odbiornik, kabel USB-C do ładowania oraz w ramach akcentów filtr gąbeczkowy, no i garść papierologii. Szkoda zatem, że podwyższając cenę poskąpiono na tej głównej ilości akcesoriów, dla mnie bowiem nauszniki materiałowe były, są i będą opcją pierwszego wyboru. Tutaj natomiast jest standardowa ekoskóra, szalenie miękka, wypełniona współgrającą w tej materii pianką wewnątrz. Doświadczenia bardzo pozytywne, odrobinę inna jest obecna na pałąku i tutaj pojawia się także czerwone przeszycie. Generalnie sama budowa poza niewielką ilością zmian dosłownie kosmetycznych nadal jasno daje nam do zrozumienia, jaki produkt i od jakiej marki trzymamy w rękach. Spasowanie bardzo dobre, materiały też zdecydowanie zasługujące na pochwałę, bo poza wspomnianą skórą jest też aluminium, przykładowo w pałąku, no i w centrum czasz, a cała reszta to gruby czarny plastik. Wystające przewody od kapsuł odpowiednio długie i nawet przy maksymalnym rozciągnięciu słuchawek pozostają one pozbawione jakichkolwiek naprężeń. Z dodatków stylistycznych mamy oczywiście logo, które jest umieszczone na czaszach, jak również bezpośrednio na pałąku tłoczone w ekoskórze. Natomiast z racji tego, że w Cloudach 2 dominuje przede wszystkim matowa czerń, no to niestety zbierają one dosyć mocno odciski palców, więc jeżeli zwracacie na takie rzeczy uwagę, to raz na jakiś czas wypadałoby je przetrzeć. Z racji, że mówimy o słuchawkach bezprzewodowych, kabli nie potrzeba, ale przyda się miejsce na podpięcie odbiornika. Ten doskonale radzi sobie z przekazywaniem audio za ścianą, za drzwiami, w okolicach przykładowo 6 do 7 metrów od biurka, producent deklaruje nawet 20 metrów. Żadnych zerwań, a i rozmówcy mówili, że słyszą mnie bardzo dobrze. Sam mikrofon w ogóle jest odpinany, a jego miejsce znajdziecie na lewej czaszy, podobnie jak USB typu C do ładowania, czy przycisk wyciszania, no i włączania słuchawek wraz z diodą.
Niestety sam kabel do ładowania, tutaj muszę przyznać, jest stosunkowo krótki. Z kolei prawa słuchawka to pokrętło do zmiany głośności, które niestety zamiast fizycznej regulacji w słuchawkach wpływa bezpośrednio na głośność systemową. Nie jestem zdecydowanie fanem takiej kompozycji, aczkolwiek praca pokrętła jest bardzo płynna, wyczuwalna, po prostu dobra. Podobnie sprawa wygląda z osadzeniem słuchawek na głowie. Raz dopasowane raczej nie zmienią swojego układu, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, pojawia się wyłącznie klekotanie, które wynika z delikatnego zakresu ruchu w czasze w zaczepie do pałąka, ale to nic złego, nie wynikają z tego żadne niekorzystne odczucia, kiedy już słuchawki zakładamy. Dodatkowo, o ile wspomniałem już wcześniej o nausznikach, to teraz dodam tylko, że także wewnętrzna wyściółka zawiera piankę poprawiającą ewentualny kontakt z małżowiną ucha. Są to słuchawki zdecydowanie bardzo komfortowe, nauszne, nawet przy długich sesjach i naprawdę szkoda, że nie dorzucono tutaj dodatkowej pary nauszników welurowych lub materiałowych, aby dla osób takich jak ja ten komfort był jeszcze większy, przede wszystkim w cieplejsze dni.
Za chwilę opowiem Wam o tym, jak te słuchawki brzmią, ale najpierw oczywiście test mikrofonu, więc zakładam urządzenie na głowę, całość ustawiona w Audacity na 95% i lecimy.
Spowijała go licząca wieki ciemność, ale to nie przeszkadzało mu widzieć wszystkiego dookoła, tak jak nie przeszkadzał mu brak jego oczu. Był czarownikiem i to potężnym. Jego spektralny wzrok pozwolił mu dostrzec każdy fragment celi wyraźniej nawet niż byłoby to możliwe, gdyby korzystał z pary oczu. Sprawdzamy szumy. Ok, no i jeszcze zobaczmy, jak słuchawki zbierają klikanie klawiatury.
Ok. Testy uważam za zakończone, więc możemy przejść bezpośrednio do wrażeń z odsłuchu w tych słuchawkach.
Mikrofon jest, powiedziałbym, typowy dla słuchawek bezprzewodowych, bez fajerwerków, ale ma on służyć wyłącznie komunikacji, a w tej kwestii jest czysto, jednocześnie płasko, przez co brakuje głębi, ale trudno oczekiwać chociażby właściwości pojemnościówki. Kto kupuje te słuchawki wyłącznie, żeby pogadać w teamie, będzie w pełni usatysfakcjonowany. Kto kupuje z myślą o, powiedzmy, jakimś nagrywaniu, no sorry, nie na tym mikrofonie. Z kolei za brzmienie odpowiadają przetworniki 53 mm o paśmie od 15 Hz do 20 kHz, impedancja to 60 ohmów. I teraz zanim przejdę do wrażeń, słuchawki są kompatybilne z aplikacją NG Unity, która daje absolutne minimum funkcji. Equalizer nie ma. Profile są tutaj w zasadzie zatem zbędne, bo poza 7.1 lub regulacją głośności odsłuchu mikrofonu nie da się zmienić w tym momencie nic. Jesteśmy zatem skazani na strojenie predefiniowane, czy to na komputerze, czy na PlayStation, czy na Nintendo Switch. Żeby jednak być szczerym, to bardzo trafne strojenie. Po wygrzaniu pierwszy kawałek na Cloudach 2 i miałem takie delikatne ciary. W sensie to było strojenie odpowiednie dla mnie. Bas obecny, szczegółowość wysoka, precyzja samego pozycjonowania w grach bardzo dobra. Jest tutaj wszystko to, co ceniłem sobie w wersji kablowej.
Bardzo dobre oddanie dźwięku, ostatnio sporo gram w Enlisted, no i generalnie bawiłem się na tych słuchawkach przednio, z dużą satysfakcją doznając efektów, strzałów czy śledzenia pozycji wroga. Ba, nawet tryb 7.1, którego fanem no nie jestem, działa. Cieszę się, że producent nie przekręcił go i pozostaje po prostu dobrą wirtualizacją bez metaliczności czy zatrważającego przejaskrawienia. Jeżeli zatem szukacie słuchawek do takich doznań, śmiało, ale patrząc przykładowo na opcjonalny equalizer, te słuchawki mogłyby pracować poza domyślnymi ustawieniami z powodzeniem, bo dopiero skrajne dobranie szczególnie dołu powoduje przester. Nie rozumiem zatem tego wycięcia kustomizacji w aplikacji. Z izolacji powinniście być zadowoleni, słuchawki dosyć dobrze tłumią całe otoczenie dookoła, ale jednocześnie już przy pierwszym założeniu zauważyłem jedno. Te słuchawki szumią i to szumią zauważalnie. Co lepsze, aktualnie dysponuję nie jedną, a dwiema parami, bo dodatkową wypożyczyłem. Obie mają szumek, który wcale się nie zmniejsza wraz z wyciszeniem słuchawek. On jest, wyłącznie gubi się podczas odsłuchu, ale wciąż da się go wyłapać. Bardzo irytująca sprawa w sytuacji ciszy, a już zdecydowanie patrząc na cenę tego produktu. Póki co to pierwsze słuchawki bezprzewodowe, w których ten szum aż tak mocno był dla mnie wyczuwalny. Zresztą, z tego co widziałem, na wspomnianą przypadłość skarży się masa osób, przykładowo na Reddicie, bo ta rzeczywiście jest obecna. Nie miałem może pisków, które też niektórzy wytykają, ale syczenie w tej klasie słuchawek, no moi drodzy, nie wypada. Po prostu nie wypada, a przecież brzmienie, a raczej jego jakość jest kwintesencją słuchawek, więc neutralizacja wspomnianego problemu, biorąc pod uwagę chęć pozycjonowania wroga, to obowiązek ze strony HyperX. Świetnie wypada natomiast bateria, wynik między 28 a nawet 33 godziny był u mnie osiągalny, więc są to słuchawki, które wytrzymują naprawdę sporo i można na nich spokojnie przegrać cały dzień, a później podłączyć je do ładowania na noc.
Spotykamy się w podsumowaniu i na początek chyba warto powiedzieć, że HyperX Cloud 2 to słuchawki kultowe. Stąd nie dziwi mnie kompletnie zainteresowanie ze strony społeczności, również wśród widzów naszego kanału, jakąś recenzją wersji bezprzewodowej. No i muszę przyznać, że po wyciągnięciu z pudełka jest tutaj parę rzeczy, które po prostu robi wrażenie. Przede wszystkim jakość zastosowanych materiałów, solidność wykonania, budowa, no i żywotność na baterii ta też jest bardzo, ale to bardzo dobra. Mikrofon standardowo pozostawiam Wam do oceny w komentarzach. Z mojej strony powiem tyle, że do komunikacji w zupełności wystarczy, no i brzmienie. Brzmienie, które po wyjęciu ich z pudełka jest bardzo dobre. Czy to mówiąc o stereo, czy też 7.1, które też pozytywnie mnie zaskoczyło, ale jednocześnie brakuje tutaj equalizera w aplikacji. Moim zdaniem powinien pojawić się jakikolwiek, żeby móc dobrać sobie własne parametry dźwięku. Poza tym również brakuje takich elementów w zestawie, które powiedzmy, że po cloudach akurat można było oczekiwać, po cloudach dwójkach, czyli wymienne nauszniki, jakiś dodatkowy woreczek. Tego tutaj nie ma i to są oszczędności, które w tej cenie robią się trochę przykre. A na koniec pozostaje jeszcze jedna rzecz, mianowicie szum. Szum w słuchawkach za 750 zł, który w dwóch parach występuje, który jest obecny, który jest słyszalny, który gubi się przy odsłuchu muzyki, przy odsłuchu gier, efektów, ale gdy tylko pojawia się przykładowo cisza, zaczynamy nasłuchiwać wroga, wtedy no, bardzo irytująca sprawa w słuchawkach za 750 zł. I tutaj przychylam się w 100% do głosów społeczności, że to koniecznie trzeba wyeliminować. Przykładowo jakąś aktualizacją, o ile się uda, Bo w tym momencie, nawet jeżeli Cloud 2 Wireless są słuchawkami bardzo fajnymi, biorąc pod uwagę wiele innych czynników, to jednak brzmienie jest nadrzędne i jeżeli nie zostanie to poprawione, to fani mogą odebrać to jako ślizganie się na popularności modelu sprzed wielu lat, który wciąż budzi bardzo pozytywne emocje. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Cloud 2 Wireless z 7.1, jakie są wasze opinie, czy wam się podobają, czy niekoniecznie, jaka jest waszym zdaniem idealna cena dla tych słuchawek. Napiszcie w komentarzach, chętnie poczytam wasze opinie. Nie zapomnijcie również polubić tego filmu, jeżeli wam się spodobał, no i subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z każdą kolejną recenzją, czy też porównaniem, które tutaj się pojawia. Do usłyszenia, cześć!